Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odpowiem na pytanie, ile kosztuje szpachlowanie łącz płyt GK. Ale zanim przejdę do ceny, to pokrótce omówię, jak to wygląda. No i oczywiście co jest zawarte w cenie. A pokażę to na przykładzie prześcianki, którą niedawno stawiałem. Jeśli jesteś ciekawy, jak postawiłem tą prześciankę, to zapraszam Cię do opisu, tam masz link do tego filmu. A wracając do tematu szpachlowania, to najpierw uzupełniam wszystkie przestrzenie między płytami. A do samego szpachlowania płyt zawsze używam masy, która jest do tego przeznaczona. A następnie wstępnie uzupełniam masą połączenia płyt GK, tak aby przy wklejaniu fizeliny za bardzo mi nie wciągnęła. Gdy masa na tak przygotowanej ścianie wyschnie, to zaczynam wklejać fizelinę na połączenia płyt GK. A robię to w ten sposób, że w miejscu połączenia płyt nakładam masę szpachlową. Staram się, aby była dobrze ściągnięta i równomiernie rozłożona. Następnie wtapiam fizelinę i dociskam ją szpachelką, którą trzymam tak płasko jak się da, tak aby przy ściąganiu nie uszkodzić fizeliny. No i gdy już wstępnie zatopiłem fizelinę, to szerszą pacą nakładam kolejną warstwę masy szpachlowej, tak aby taśmę zbrojącą zamknąć w masie. No i gdy wszystkie łączenia już mam tak poszpachlowane, tutaj akurat jest tylko jedno, to następnie zabieram się za szpachlowanie obrzeży płyt. W tym wypadku zrobię to na sztywno i użyję do tego taśmy amerykańskiej. Taśmę amerykańską na końcówkach zawsze sobie ścinam. Następnie składam sobie na pół, tak aby lepiej układała się w narożnikach. Po złożeniu sobie ją znowu rozkładam. No i tak przygotowaną taśmę wklejam w narożnik. No a robię to podobnie jak przy wklejeniu fizeliny. Najpierw nakładam masę szpachlową w narożnik i następnie wtapiam w niego uprzednio przygotowaną taśmę amerykańską. I kolejno, używając małej szpachelki, trzymając ją tak płasko jak się da, dociskam taśmę amerykańską, jednocześnie wyciskając spod niej masę szpachlową. I następnie na taśmę nakładam kolejną warstwę masy szpachlowej, tak aby ją zamknąć w masie.
A tak się prezentuje narożnik przy wklejeniu taśmy amerykańskiej. Tak przygotowaną ścianę zostawiam do wyschnięcia, a następnie jeszcze raz wszystko zaciągam masą szpachlową przy użyciu szerokiej pacy. Zarówno łącza, jak i taśmy amerykańskie. Nie zapominając o wkrętach, które również szpachluję dwa razy. A jeśli interesuje Cię cena, to zapraszam do opisu, tam na bieżąco ją aktualizuję. I tak to finalnie wygląda. No i po wyschnięciu ściana jest przygotowana do szpachlowania finiszowego. Dzięki wszystkim za oglądanie, w tym odcinku to już wszystko i do następnego. Cześć!